A teraz w faktach Szczytno i blok, który w Polsce nie ma sobie równych. Niepozorny z zewnątrz budynek z lat 70., za to w środku rozwiązania wybiegające w przyszłość. W nim ani zima, ani podwyżki nie są straszne, bo to blok niemal samowystarczalny pod względem energetycznym. Jak to się robi? Opowie Dominika Ziółkowska.
Z pozoru to zwykły blok, jakich w Polsce wiele, ale gdy spojrzy się z innej perspektywy, to od razu widać, że jego mieszkańcy mają mnóstwo energii.
Chcieć, nie bać się, wziąć sprawy w swoje ręce. Nikt tego za nas nie zrobi.
Oni zakasali rękawy prawie 10 lat temu. Przyświecały im proste zasady.
Ekologia, ekonomia i zadowolenie.
Zadowolenie jest teraz, ale było też dużo wątpliwości.
To nie jest tak, że my żeśmy byli wszyscy za, baliśmy się na pewno.
Pomału, ale udało się. Teraz to super blok z lat 70., bo gdy wejdzie się do piwnicy,
I tu jest serce całej tej społeczności.
to znajdziemy tu prawdziwe centrum dowodzenia. To stąd płyną korzyści dla mieszkańców.
Bardzo tanie ogrzewanie, bardzo tanie podgrzanie ciepłej wody i mamy jeszcze oszczędności, żeby coś dalej myśleć.
O kolejnych inwestycjach, bo o huśtawce ceny za ogrzewanie myśleć już nie muszą. Czynsz od 6 lat stoi w miejscu, oni natomiast cały czas się rozwijają. W 2014 roku fotowoltaika na dachu i pompy ciepła, które ogrzewają cały budynek. 3 lata później kolektory słoneczne i kolejne pompy, które mają podgrzewać wodę użytkową. Obie instalacje zasilają też części wspólne budynku, ale żeby było taniej, to w tym roku kolejna inwestycja. Słoneczne tarasy. Do tego już nie trzeba było przekonywać.
Jednogłośnie wszyscy głosują, nie, no robimy.
Wykonanie było logistycznym wyzwaniem, ale oni to dźwignęli. Dziś pani Elżbieta wreszcie ma balkon i ma na nim co robić.
Podlewam kwiatki, ostatnio z koleżanką piłyśmy sobie kawkę.
A śmietankę z inwestycji spijają wszyscy mieszkańcy tego bloku. Za to wszyscy dookoła z początku nie wierzyli.
Ludzie się śmiali po prostu, że to nie wyjdzie, że to jest utopijny projekt.
Mówili wizjoner, prawda, jakiś wariat niemożliwe, będą mieli długi po uszy.
Cała inwestycja kosztowała prawie 2 miliony 300 tysięcy to wkład własny wspólnoty, prawie 240 tysięcy ze środków unijnych, a ponad milion pożyczył Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska.
Można zwrócić się do nas o pomoc w realizacji takiej inwestycji.
Powodem do dumy.
Pożyczkę z funduszu spłacają w niewysokim czynszu, skończą ją oddawać za 12 lat, ale już teraz można im zazdrościć.
Jesteśmy takim Graalem, <laughs> chyba mi się tak mogę powiedzieć, nie tylko w Szczytnie, ale chyba w całej Polsce.
I na tym, co już jest, nie zamierzają poprzestać.
Marzą nam się windy. Zobaczymy.
Energii do realizacji kolejnych marzeń mają aż nadto. Dla faktów Dominika Ziółkowska.